Łop, łop, the sound of the police, łop, łop, moi drodzy, dzisiaj jest wielki dzień. Alkohol miał być pity, ale w tej radości wszystko już wypiłem wczoraj. Witam was serdecznie, słuchajcie. Niektórzy z was już pewnie ogarniają, o co chodzi, ale niektórzy pewnie nie mają pojęcia, także pokrótce wytłumaczę wszystko. Wiecie, że od dłuższego czasu głównie moja obecność jest na Hitboxie. Robię tam audycje na żywo. Ale wiecie też, że drogi i metody powiadamiania o tych moich audycjach na żywo są takie trochę niektóre, powiedzmy, no są, przychodzi mail, ja informuję na Twitterze, informuję na Facebooku, są też apki na przeglądarkę różne do Chroma i tak dalej, powiadomienia na telefon, ale wiecie, jak to jest. Różni ludzie mają różne komputery, używają różnych przeglądarek, to nie wszystkim działa, maile przychodzą z opóźnieniem godzinnym, półtorej godzinnym, niektórzy mają Windows Phone'y, a apka na telefon jest tylko na Androida, także co tutaj robimy? Wychodzę do was, w zasadzie wychodzimy, bo głównym twórcą tej apki jest, kto siedzi na audycjach na żywo, pewnie wie, Gorol z UK-u, za co mu jeszcze raz bardzo dziękuję. Ja, że tak powiem, tylko dostarczyłem materiał, a on to wszystko ukulał swoją genialną myślą techniczną i powstała apka, powiadamiacz o audycjach na żywo, systemowy, czyli że może go używać każdy, niezależnie od tego, jakiej przeglądarki na komputerze używa, czy to jest Chrome, czy to jest Internet Explorer, ktoś używa, czy to jest Firefox, to odpali w waszej domyślnej przeglądarce. I teraz pokrótce wam pokażę, jak to działa, jak to zainstalować i tak dalej. Ja tutaj to wrzuciłem sobie na Dropboxa. Tego Dropboxa, ten link do Dropboxa ja wam dam w opisie filmu, w komentarzu od Google'a, na Facebooku, on będzie też wisiał zawsze na Hitboxie, na czacie, będzie pod spodem, pod live'em taka kafelka osobna do tego. Ja już to sobie tutaj pobrałem, także bez obawień zrzucam sobie na pulpit. Powiadamiacz Live Niklaus to się nazywa. Dobra, instalujemy. No i tutaj system Smart Screen, prawda? A tutaj ta kamerka może zasłania. Smart Screen się boi, że to jest, no ale wiadomo, to nie jest apka jeszcze jakoś certyfikowana, także bez obawień dajemy więcej informacji, uruchom mimo to. Jeżeli to będzie w internecie krążyło przez dłuższy czas, to ona się, że tak powiem, zweryfikuje, nabierze wiarygodności i ten komunikat już nie będzie wyskakiwał, ale proszę się nie bać, że to jakiś trojan z gołych bab czy coś takiego. Dobra, Hanys Soft, Niklaus Live, okej, dalej, spoko, uruchom. Dobra, i teraz patrzcie, tutaj na pasku, w prawym dolnym rogu, dobrze mówię? Prawy dolny róg, tak. Wyskakuje wam znana z audycji na żywo gęba, taka, ona jest teraz szara. Ona jest szara, kiedy jestem offline, a kiedy jestem online, robi się kolorowa i wyskakuje powiadomienie. I teraz jak to działa? Tutaj na prawym mamy opcję o aplikacji, że jest to wersja 1.0.0, jest na licencji freeware, Hanys Soft piere mie, ale live'a już nie przegapcie. Także słuchajcie, no jest też opcja wyleź i pójdź na live'a. Na stronę Hitboxa można też bez problemu przejść dwoma kliknięciami właśnie w tą gębę.
Ale do działania. Jak to generalnie funkcjonuje? I teraz ja niestety muszę, teraz powiadomię kilko może set ludzi o live'ie, no ale trudno. Daję rozpocznij stream. I teraz uważajcie. Ta apka co minutę sprawdza, czy jest aktualnie audycja na żywo. I obserwujcie bacznie, co się będzie działo. Bydźcie cierpliwi. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Dum, dum. Dum, dum. Ja już teraz zakończę stream, żeby tutaj ludzi nie... Oczywiście nie pomyślałem, że jak kliknę zakończ transmisję na żywo, no to wyłączy mi też nagrywanie. Słuchajcie, i tutaj klikacie w ten dymek, który się pojawił. Ewentualnie teraz widzicie, a, gęba już zgasła, bo apka jest już teraz, no, ona, to jest tak. Ona co minutę wykrywa, kiedy jestem na żywo, a kiedy zakończę transmisję na żywo, to ona się wyłącza po czasie bodaj 5 minut, żeby na przykład, jeżeli robię restart live'a, żeby nie było takiego problemu, że ona znowu się odpala. Rozumiecie, o co chodzi, nie? No i wtedy ona, jeżeli transmisja na żywo jest, transmisja na żywo jest na żywo, jest na on air, online, to wtedy ta gęba się świeci tutaj na, no jest kolorowa, taka jak na przykład na YouTubie w awatarze. I wtedy klikacie dwa razy i was to przenosi do strony hitboxa i sobie oglądacie. No i co mogę powiedzieć? To tyle. Zachęcam was serdecznie do pobierania. Apka jest darmowa, nie pobieramy za nią żadnych opłat, za nią nie pobieramy. Waży ona bodaj 1,3 mega, instaluje się błyskawicznie. No i działa, no i działa, powiadamia o tych live'ach skutecznie. Jeżeli komuś jest ta muzyka na przykład za głośna w tym powiadamiaczu, wtedy bez problemu można sobie wejść w mikser głośności, tutaj ona jest, można sobie ją ściszyć. Także jak kto lubi. Jak ktoś chce mieć bardzo głośno, to może sobie tak ustawić, żeby go było z drugiego końca pokoju słychać. No i co? I to by było tyle, moi drodzy. Serdecznie was zachęcam, zapraszam do pobierania i widzimy się na transmisjach na żywo. Trzymajcie się, na razie.